Moje wszystko i nic, wszystko i nic utopią. Ile mam szans, chcę zostać sobą, za to wrażliwi toną, by żyć. Rzuć tu plakaty wszystkich utopionych dni. Niech płoną! Od dziecka krzykiem do łez przez pineski. Tak nauczony oddychać, nie dam utopić marzeń, wiesz. Nie uduszę tego typa. Mój kolor błękitny, nie myl z niebieskim. Na baczność za długo to nie wytrzymam, bo pełne kieszenie nadziei mam. Z głową w chmurach szukam wyzwań. Chcę zostać sobą, za to wrażliwi toną, by żyć. Rzuć tu plakaty wszystkich utopionych dni. Niech płoną, niech będą pochodnią, światłem ukrytą drogą, by śnić. Postrachem zjaw, jak pluszowy miś. Utopią dla chwil niepoliczonych liczb. Dobrze wiem, że moje tylko to aż, bo chcę wszystko i nic. Z domu się nie ruszam, motywację wyrzucam za drzwi. Nie mam siły uciekać, przywiązany do przeszłości, a miałem naprzód iść. Nie mogę spać, wyjść na ludzi chce każda myśl. Mają gangi, straszą mnie, co za koszmar. Dwumetrowy potwór, niech usłyszy krzyk miasto. Na sercu ślady zostaną, dadzą wolność albo będą pułapką. Chcę zostać sobą, za to wrażliwi toną, by żyć. Rzuć tu plakaty wszystkich utopionych dni. Niech płoną, niech będą pochodnią, światłem ukrytą drogą, by śnić. Postrachem zjaw, jak pluszowy miś. Utopią dla chwil niepoliczonych liczb. Dobrze wiem, że moje tylko to aż, bo chcę wszystko i nic. Wszystko i nic, wszystko i nic. Moje tylko to aż, bo chcę wszystko i nic.